Pani syn mi właśnie powiedział, że go pani bije.
Zmyśla!
No nie sądzę. Proszę zobaczyć. Siniaki, które ewidentnie wskazują, że był bity.
Jasiek, powiedz mu, że to jest nieprawda.
Uspokój się.
Mam tego dość. Już dawno powinni ci go zabrać. Jasiek powiedział prawdę, ja też to potwierdzam.
Zamknij się! Zamknij się, powiedziałam.
Dobrze. Jesteś zatrzymana.
Nie zasługujesz na to, żebyś być matką.
Zamknij się!
Jesteś zatrzymana, bo podejrzewam, że znęcasz się nad własnym dzieckiem. Uspokój się. Wiesz,
Już, spokój.
Ela, co ty wyprawiasz?
Zamknij się!
wiesz, że za coś takiego możemy ci odebrać dziecko i zawieźć do pogotowia opiekuńczego?
Janek, chodź tu!
Uspokój się!
Janek!
Uspokój się!
Janek! Oddajcie mi dziecko!
Uspokój się!
Janek!
Kobieta coraz bardziej traciła nad sobą kontrolę. Mundur policyjny nie robił na niej żadnego wrażenia i dlatego musiałem zakuć ją w kajdanki. Najbardziej żal było mi jej syna, który musiał patrzeć na takie zachowanie własnej matki.
Biłaś go, teraz masz za swoje!
Zamknij się!
Dobra, ja ją biorę do radiowozu. Wstawaj!
Dobra. Musieliśmy jak najszybciej odizolować chłopca od matki. Nie wiem, jak to się stało, że mops nie zauważył, co dzieje się w tym domu, ale my nie mogliśmy pozwolić, żeby chłopiec nadal mieszkał z matką alkoholiczką, która się nad nim znęca. Powiem tak, w zaistniałej sytuacji Jasiek nie może tutaj dłużej pozostać. Będziemy musieli go zawieźć do ośrodka opiekuńczego.
Czy Jasio nie, nie może zostać ze mną? Ja i tak chciałam już do sądu wystąpić, żeby przejąć nad nim opiekę. Więc już wiem, jakie dokumenty trzeba złożyć. Tyle wycierpiał. Po co on ma się tułać po obcych kątach?
No dobrze, proszę mi dać chwilkę. Jasiu, chodź. Usiądziemy sobie i porozmawiamy. Policjant też człowiek. Czasem musi zastosować procedury w taki sposób, by nikt na tym nie ucierpiał. Oczywiście o losie Janka i tak zdecyduje ostatecznie sąd. Ja mogłam go tylko uchronić przed kilkoma nocami w placówce opiekuńczej. Powiedz mi, lubisz babcię?
Tak.
A chciałbyś z nią mieszkać?
Tak, ona zawsze była dla mnie dobra.
Mhm. Bo wiesz, babcia chciałaby, żebyś był zawsze z nią i się tobą opiekować. Chciałbyś tego?
Chciałbym, ona by mnie nigdy nie uderzyła.
Ale na pewno chciałbyś? Chodź. Czy szybko pani uda się do sądu, aby wnieść o, o przyznanie pani praw nad opieką nad Jankiem?
Zrobię to jeszcze dzisiaj, jak tylko zdążę. Nie to jutro.
Hm. No dobrze, no to w takiej sytuacji spiszemy teraz oświadczenie, że zostaje Janek pod pani opieką.
Tak, oczywiście. To znaczy, że będzie mógł już zostać ze mną?
No, oczywiście, że tak.